Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj zainstalujemy sobie na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dziesięć moda, który się nazywa Magical Crops i dodaje nam y, nasiona, z których możemy sobie wyhodować różne różnistości, y, nawet diamenty. Y, także y, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. Teraz sobie pobierzemy i Magical Crops pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy sobie w dół, zjeżdżamy, zjeżdżamy i tutaj jest y, ostatnia wersja na jeden siedem dziesięć. Y, tutaj to niebieskie, na to klikamy. Y, I y, jest to wersja beta, więc może coś tam czasami nie działać. Y, jest też napisane, jakby ktoś chciał y, tego moda na wersję jeden siedem dwa, że nie jest już y, wspomagana i że y, możecie sobie to na własne ryzyko tylko pobrać. Czyli że coś tam nie halo było i, y, i autor już się tym w ogóle nie zajmuje. Także jeżeli będziecie chcieli na jeden siedem dwa, to mogą być problemy. Ale oczywiście nie muszą. A na jeden sześć cztery mm, wszystko działa. Także my pobieramy oczywiście wersję jeden siedem dziesięć. Tu na to klikamy, na to i stąd pobieramy. I tak jak mówię, jest to wersja beta. Ok, gdy mamy pobrane, możemy zainstalować. I do zainstalowania tego moda, oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dziesięć. Jeżeli nie macie zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia pięć. A jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta yy, i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty czterysta dwadzieścia cztery. Potem wróćcie do filmiku czterysta dwadzieścia pięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć. I uwaga, w filmiku czterysta dwadzieścia pięć ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc sto pięćdziesiąt dwa, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo, jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana ma w tej chwili numer końcówki tysiąc sto osiemdziesiąt i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda.
Ok, no i co trzeba zrobić, żeby zainstalować? Musimy wejść do folderu procent appdata procent przez roaming. Musimy znaleźć folder kropka minecraft, w którym mamy już zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dziesięć i ten folder kropka minecraft sobie gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Ok, jak mamy skopiowany, to możemy przystąpić do instalacji właściwej. No i co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods, bez rozpakowywania, bez niczego. Zamykamy, jest zainstalowane. Wchodzimy do Minecrafta i sprawdzamy, czy działa. Oczywiście musimy poczekać, aż się uruchomi. I czekamy i tak jak wspominałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc sto osiemdziesiąt. Klikamy play i czekamy dalej. I czekamy, aż nam się pojawi strona startowa. E, jako że jest to mod, który dodaje mnóstwo nowych, y, mm, nasion, y, które wypadają z trawy, no to też, y, wypadałoby stworzyć nowy świat, żeby tą, tej trawy za daleko nie szukać. Chociaż w sumie możemy też sprawdzić na starym świecie, czy jak stworzymy, y, nową trawę, na przykład mączką kostną, to w sumie chyba też powinno wypadać to, co trzeba. Także wejdę do starego świata, żeby zobaczyć. Ok, wchodzimy do mods i szukamy, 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 szukamy Magical Crops. Jest gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy, no i zobaczmy, czy nam się uda znaleźć to na już wybranym świecie, yy, który, że, czy nie będziemy musieli daleko szukać, bo tutaj z trawy przypuszczam, że, że nam po prostu nie wypadną z tej, ale jednak wypadają, czyli nie trzeba nowego świata, jeżeli mamy, wypadają nam różne nasiona. Jak widzicie, co jakiś czas tutaj mamy y, cucumber, co to było? Ogórek? Nie wiem. Sweet corn, czyli y, ta, jak ona się nazywa? Boże, kukurydza słodka. Dużo nam nasionek wypada właśnie z tego y, moda i jak widzicie, nie trzeba wcale mm, ich daleko szukać. Zwykłe nasiona oczywiście też nam wypadają i jeszcze jakieś takie powinny nam wypaść magiczne. Yy, zaraz Wam pokażę jeszcze, ile jest tych różnych nasion. Tyle tylko, że tylko chyba jedne wypadają z trawy, a resztę trzeba stworzyć. Tylko patrzę właśnie, jeszcze cały czas nie ma.
Także mnóstwo właśnie jedzenia dodatkowego możemy zyskać, mając tego moda. Mnóstwo mm, warzyw, owoców. Cały czas nie ma tego. I w dalszym ciągu nie ma, ale mamy dużo trawy, także myślę, że w końcu się pojawi. Nasiona, bo jak widzicie, te nasiona, które dotyczą jedzenia, są takie większe, a takie, które wyglądają jak te, mniejsze, to właśnie są takie magiczne. No, chciałabym znaleźć, ale pewnie mi się nie uda, zatem zaraz zobaczymy sobie w N E I, jak to wygląda. Oj, chyba, chyba. Nie. Dobra, żeby nie przeciągać, to idę już w stronę domku. No i nie znalazłam. Ale, ale wypadają, także nie, nie ma problemu. Ok, klikamy na E jak ekwipunek i patrzymy, o takie właśnie różne y, y, nasiona można y, zdobyć w tym modzie, z tym modem. Y, potem można robić y, różne narzędzia i zbroje. Y, takie owoce, warzywa, możemy robić soki, y, ale jeżeli chodzi właśnie o, o te nasiona, to y, o, takie Essence Seeds wypadają właśnie z trawy, a resztę trzeba skraftować. Jak się kraftuje? Trzymam R, y, trzymam strzałkę, klikam R, Coal Seeds, czyli możemy sobie wyhodować y, nasiona, które będą nam y, rozrastały, z których będziemy wydoby-, wydobywać węgiel na przykład. Czyli nie trzeba będzie biegać po kopalniach, tylko wydobywać sobie z nasionek. Oczywiście to jakiś tam czas rośnie. No i do tego, żeby takie nasiono wyhodować, to musimy mieć, jak widzicie, nasionko zwykłe, cztery węgle, także no oczywiście trzeba iść najpierw do, do kopalni i sobie zdobyć. I tutaj musimy Weak Essence mieć, a Weak Essence się robi z, coś, z czegoś takiego, z Essence Dustu, który się robi z bruku i z Essence Orba. Essence Orb się robi z Master Infusion Stone i także nie jest to takie, takie yy, jak widzicie, mnóstwo, mnóstwo rzeczy trzeba zrobić, żeby... Yy, o, tutaj jest coś normalnego, diamenty i hmm, jakoś tak dziwnie.
Essence Dust. Z takich jeszcze trzeba. Także tutaj nie ma tak, że po prostu mm, łatwo sobie zrobimy y, nasionka mm, na przykład diamentów. Tu są, tak, nie? Gdzieś są nasiona diamentów. O, Diamond Seeds i z tego nam wyrosną diamenty, które będziemy mogli sobie yy, hodować i yy, z nich będziemy mogli sobie czerpać diamenty i nie trzeba będzie szukać daleko. Bo żeby, żeby zrobić takie nasionko, to musimy zrobić tak, musimy mieć cztery, cztery diamenty już wcześniej. No i tutaj właśnie takie coś. A to się robi, w sumie nie wiem, skąd się to zdobywa, ten regular week diament i to. A to, żeby zrobić, to w dalszym ciągu potrzebujemy, nie wiem, trzeba dojść do tego w jakiś sposób, jak to, skąd to i tak dalej to. Ten Essence Orb. O, nie, nie chciałam wcale go. Trzeba mieć to. To się chyba skądś dostaje, nie wiem. Nie wiem, na pewno trzeba yy, przeanalizować dokładnie tą sprawę. W każdym bądź razie, jak już, jak już zasadzimy takie nasionka, to potem będziemy z nich wydobywać sobie diamenty. Po prostu będą nam rosły na polu. Ok, czyli jak widzicie, mod działa, tyle tylko, że trzeba go ogarnąć. Yy, te rośliny normalnie też rosną tak jak zboże i tak dalej. Yy, także trzeba go ogarnąć. Yy, myślę, że sobie go do paczki wsadzę, bo jest dosyć ciekawy, aczkolwiek, tak jak wspomniałam, trzeba go ogarnąć. Zatem, zatem, zatem ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z wami nasionkami, pa pa!
L L L L L L.